Siemano, witam wszystkich. Dzisiaj taki bardzo szybki film tutaj nagrywam z telefonu na szybkiego. Jest bardzo dużo pytań odnośnie ustawień kombajnu pod rzepak. Co prawda na internecie możemy sobie znaleźć tam różne tabelki, tam odnośnie ustawień mocarni, klepiska, sit i tak dalej, ale jest jeszcze kilka rzeczy, o których warto pamiętać. Stoję nie bez przyczyny przy headerze. No wiadomo, najlepiej byłoby go wyposażyć w stół. Ja osobiście go nie mam, ale ten header jest na tyle tutaj długi, no że jakoś tam dajemy radę. No w sumie, nie wiem, drugi sezon? Nie, pomału. Trzeci sezon. Koszę bez. Jakoś nie ma tutaj dużego problemu. No wiadomo, że ze stołem byłoby znacznie mniej strat, no ale na razie jeszcze się go nie dokupiłem. W sumie bardzo dobrze to idzie. Wiadomo, że kosa boczna musi być zamontowana, ale co bardzo ważne, nie wiem, czy dużo ludzi o tym wie lub też nie, ten ślimak trzeba podnieść do góry. I jak to robimy? Zaraz pokażę z boku, ale można tutaj nawet zrobić to na wysokość, tu gdzie trzymam palca, 35 mm. Ja sobie po prostu biorę deseczki, takie na wymiar, mniej więcej tam co najmniej te 3 cm i sobie jeszcze coś podkładam, tak żeby było mniej więcej te 35 z jednej strony, tam z drugiej strony. Windujemy ślimak do góry i naprawdę wtedy ten header bardzo dobrze nam pobiera tą masę, on bardzo dobrze wciąga, nic nam tu wiele nie wypada, warto o tym pamiętać. To po prostu oluzujemy tą śrubę, tam śrubę i u góry też są takie dwie, no z tej strony jeszcze oczywiście napinać i kręcimy do góry. Czy to będzie widać? O, tą śrubą tutaj. I on nam się ładnie do góry podnosi. Tutaj przy kombajnie jeszcze warto też pamiętać o tym, że ja po prostu cofam noże od sieczkarni. Odkręcamy tą śrubę, znaczy popuszczamy z jednej, no i z drugiej strony. I później ciągniemy to wszystko i te noże nam ładnie wychodzą do tyłu. No po prostu uważam, że no nie musi tej słomy aż tyle mielić, tak? Ściernisko kosimy, Boże, rzepak kosimy dość wysoko, więc nie wiem, czy jest sens później kosić nisko, żeby ta sieczkarnia to cięła. A chociażby nawet, to po prostu myślę, że tej masy też jest na tyle, że po prostu może by się nam zatrzymywała, stawała, nie mam pojęcia. Ja zawsze koszę właśnie z tym cofniętym i wszystko jest ok. Słoma fajnie tam się sieka tą siekę, także dla mnie jest elegancko. Tam u góry są takie pazurki jeszcze nad wytrząsaczami, one się kręcą. Dużo widzę na internecie takich tematów, że ktoś to tam ściąga, demontuje, w rzepaku się to gdzieś zapycha. Nie mam pojęcia, powiem szczerze, o co chodzi. Wiadomo, jakby gdzieś ktoś golił po ziemi, okej, może się to zatykać, bo Gdzieś jak może jadę w ścieżce, gdzie nisko koszę, to rzeczywiście tam kontrolka się zaświeci, że te obroty tam spadają. Ale to naprawdę w takich ekstremalnych przypadkach, tak? Przy wysokim koszeniu nie ma z tym żadnych problemów. Jeszcze przejdę na drugą stronę. Tu jest taka dźwignia. Hops. Oto. Ona się pociąga się do siebie i rusza do góry lub na dół. No, może aż za dużo, ale do rzepaku była ustawiona tak. No, do zboża mam gdzieś właśnie w tej pozycji. No, ustawię się. O, środkowej, dobra. W sumie dokładnie nie wiem, jak się to nazywa, ale to kieruje nam strumień wiatru właśnie albo wyżej, tutaj jest od wentylatora, albo niżej. Więc do rzepaku ustawiamy to, żeby ten wiatr szedł bardziej do góry. No przez co dużo mniej nam wydmuchuje i mamy dużo mniej strat. Także no warto o takich może pierdołach, ale ja myślę, że warto o tym pamiętać. Ja zawsze tak robię i może się komuś akurat coś takiego przyda. No w kabinie, no to... A, już wejdę. No a z kabiny to jak to z kabiny, wiadomo, klepisko ja ustawiam na sam dół. Oczywiście tamtą dźwignią. Obroty tą dźwignią też na... Ja ustawiałem chyba, jak dobrze pamiętam, to obroty bębna były 600. Wiatry też około 600 i ja tak kosiłem i jest całkiem ok, to wychodzi. A właśnie o tej kontrolce, co mówiłem, nad tymi klawiszami, no to jak przystaje, to ta zaczyna świecić na czerwono i piszczeć. No i wtedy, nie wiem, ja po prostu podnoszę <laughs> header wyżej, tnę wyżej i tak jeździmy i jest ok. Także mam nadzieję, że komuś to pomogło i ktoś to do czegoś wykorzysta. Także trzymajcie się, cześć.